Twój ascendent wpływa na to, jak chcesz być postrzegany, na to, czym pragniesz się wyróżniać. Jest to Twoje pierwsze wrażenie. Twój ascendent ma też wpływ na to, jak odbierasz świat i na Twoje podejście do życia. Czasami może też on mieć związek z Twoim wyglądem zewnętrznym. I właśnie o tym będę mówiła w tym filmie. Twój ascendent to znak zodiaku, który w momencie, w którym wziąłeś swój pierwszy oddech, wznosił się na wschodnim horyzoncie. Żeby poznać swój ascendent, musisz znać dokładną godzinę urodzenia, bo ascendent zmienia się co około godzinę, czyli potrzebujesz dokładną datę, miejsce i godzinę urodzenia. Jeżeli jeszcze nie wiesz, jaki znak zodiaku masz w ascendencie, to na dole masz podlinkowaną stronę, gdzie możesz to sprawdzić. Jeżeli film Ci się spodoba, to zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj. No to zaczynamy. Jeżeli Twój ascendent znajduje się w Strzelcu, charakteryzuje Cię optymistyczne podejście do świata. Zawsze szukasz czegoś pozytywnego w każdej negatywnej sytuacji. Potrafisz podnosić innych na duchu. Jesteś marzycielem, masz wielkie plany i cele. Nie ma dla Ciebie rzeczy nieosiągalnych. Jesteś osobą towarzyską i pewną siebie. Potrafisz walczyć o siebie i o innych. Mówisz wprost o tym, co myślisz i o tym, w co wierzysz. Możesz być osobą religijną lub duchową. Możesz mieć system wartości, z którym mocno się utożsamiasz. Ważna jest dla ciebie prawda i sprawiedliwość. Uwielbiasz poszerzać swoje horyzonty, dosłownie podróżując i w przenośni zdobywając wiedzę. Szybko podejmujesz decyzje i czasami całkowicie poświęcasz się swoim pragnieniom. Możesz działać impulsywnie i podejmować niepotrzebne ryzyko. Możesz też mieć problemy ze skupieniem się na jednej rzeczy naraz. Jesteś osobą, która zwraca na siebie uwagę. Ludzie cię pamiętają. Czasami, ale nie zawsze, ascendent wpływa też na nasz wygląd zewnętrzny. Mając ascendent w Strzelcu, którym włada planeta Jowisz, planeta ekspansji i obfitości, możesz mieć któryś obszar swojego ciała wyolbrzymiony, szczególnie dolne partie ciała. Mogą Cię też charakteryzować naturalne krągłości. Ogólnie możesz być osobą wysportowaną i aktywną fizycznie. Możesz być głośny albo po prostu zwracać na siebie uwagę. Dzięki za obejrzenie. Jeżeli film Ci się podobał, to zostaw łapkę w górę i zapraszam Cię też do zasubskrybowania. Do następnego. Cześć!
Of course I feel too much. I'm a universe of exploding stars.